Cześć, witam Was w nowej serii pod tytułem Filozoficznie o popkulturze, gdzie będziemy szukać filozoficznych wątków w szeroko pojętej popkulturze. W tym odcinku zajmiemy się sagą Gwiezdne Wojny.
Cześć, ja również witam w nowym cyklu. Dzisiaj będę zgłębiał historię ciemnej strony, a także inspiracje historyczno-filozoficzne, zarówno w tamtejszej, jak i w naszej galaktyce.
Ja natomiast zajmę się historią powstania zakonu Jedi, a także omówię ich nauczanie. Omówię też pokrótce ich kodeks.
Moc pierwotnie harmonizowała się z całym stworzeniem. Różne ludy nadawały jej formę religijną, politeistyczną, czy jakąkolwiek inną. Następnie pewna grupa ludzi na tę moc się uwrażliwiła. Stali się jej świadomi. Tak powstali pierwsi Jedi, z których później wyłonili się mroczni Jedi i Sithowie.
Moc jest energią, która wypełnia cały wszechświat i znajduje się we wszelkim stworzeniu. Midichloriany są to substancje, czy też nanoorganizmy, które służą do y, odczuwania mocy. Oczywiście w wysokim stężeniu. I właśnie tymi osobami są Jedi. Jednak nie, samo, nie sama ilość midichlorianów y, ma pomóc y, w posługiwaniu się mocą. Także potrzebny jest do tego y, trening i zrozumienie kodeksu, o czym będzie później.
Ci, którzy odrzucili kodeks przy jednoczesnym pozostaniu użytkownikiem mocy, stali się użytkownikami ciemnej strony. Ona pojawiła się jakby w dwóch punktach. Pierwszym był, była planeta Korriban, gdzie szamani ludu Sith używali jej do religijnych rytuałów poprzez opanowanie własnych emocji, a drugą była część zakonu Jedi, która postanowiła pójść za głosem własnych popędów, własnych emocji. Ci stali się mrocznymi Jedi. Doprowadziło to do schizmy w zakonie w roku siedem tysięcy trzecim przed Nową Nadzieją, czyli przed yy, ostatnią, czy przedostatnią częścią trylogii, try, trylogią sagi. I ci mroczni Jedi uciekli na planetę Korriban po przegranej wojnie do ludu Sith, nad którym objęli władzę, i stąd też pochodzi znana z sagi tytulatura Lorda Sithów.
Historia zakonu Jedi właściwie nie jest do końca znana, a pewne przesłanki wiemy z przekazu ustnego. Na początku Jedi zajmowali się głównie kontemplacją mocy, próbowali ją pojąć i z czasem zyskiwali nowe umiejętności. Później natomiast zaczęli sprawować porządek i bezpieczeństwo w całej galaktyce, z czego są znani z sagi.
Nie zawsze jednak Jedi brali w opiekę układ planetarny. Czasami, czy było to często na przestrzeni tych siedmiu tysięcy lat, powstawały nowe schizmy w zakonie i nowe, wynikające z tego mroczne imperia Sithów. Doprowadzało to do różnych wojen, z których najbardziej znanymi jest wojny domowe Jedi, powrót prawdziwy Sithów czy nowe wojny Sithów. Stąd też y, konfrontacja Imperium z Republiką jest logiczną kontynuacją tychże wojen.
Wojny, które były toczone między Jedi a Sithami, wynikały z odmiennych poglądów, z odmiennych y, idei i później zostanie przybliżony kodeks, który właśnie ma służyć temu, aby Jedi mogli mm, funkcjonować, a także nie przejść właśnie na ciemną stronę mocy, jak to y, niektórzy właśnie zostali zwiedzeni.
Ci, którzy nie oparli się ciemnej stronie mocy, spisali własny, własną doktrynę, która zawiera się w trzech słowach kluczach. Pierwszy to jest potęga, czyli osiągnięcie dla samego siebie biegłości w mocy. Drugie to jest władza, czyli narzucenie swojej potęgi innym organizmom. A trzecie to jest kontrola, czyli stworzenie nowego istnienia podległego zaprogramowaniu przez Stwórcę.
Kodeks Jedi obejmuje pięć zasad. I to jest tak. Pierwsze. Nie ma emocji, jest spokój. Chodzi po prostu o to, że emocje po prostu zrozumieć, aczkolwiek nie kierować się w życiu nimi. Gdyż po prostu człowiek, który jest nabuzowany emocjami, to nie myśli zdroworozsądkowo. Drugie. Nie ma ignorancji, jest wiedza. Człowiek, który jest oporny na wiedzę, ciężko mu jest się y, żyć. Y, dlatego też y, powinien właśnie y, zdobywać tą wiedzę, kształtować się, y, gdyż y, tylko zyskuje na rozwoju. Trzecia zasada to nie ma pasji, jest pogoda ducha. Nie można też y, w pewien sposób utożsamiać się z pewnymi rzeczami, przywiązywać do nich większej wagi, gdyż w pewien sposób stracimy jakby panowanie nad tym, a lepiej zachować dystans do tego, balans pewien i to pozwoli nam lepiej funkcjo- funkcjonować. Kolejna zasada to nie ma chaosu, jest harmonia.
Trzeba też tak żyć w ten sposób, aby mm, nasze działania, nasz styl życia nie był chaotyczny. To w pewien sposób nawiązanie jest do trzeciego punktu. Po prostu trzeba zachować równowagę w życiu. I ostatni punkt, nie ma śmierci, jest moc. Ta zasada jest w zasadzie najważniejsza i obejmuje całe, yy, całe nasze życie. Trzeba po prostu zrozumieć tą zasadę i nauczyć się po prostu z nią żyć. Yy, I w ten sposób, jak pojmiemy tą zasadę, jak yy, będziemy yy, wierzyć w to, że moc jakby, no, harmonizuje się z nami, że jakby, no, mamy yy, kontrolę, to po śmierci właśnie zjednoczymy się z nią.
Sithowie stworzyli analogiczną doktrynę, którą również można streścić w pięciu punktach, a nawet w jednym dodatkowym. Jest to spokój to kłamstwo, jest tylko pasja. Chodzi tu o poddanie się własnym emocjom. Drugi to dzięki pasji osiągam siłę. Emocje dają siłę do działania i osiągania celów. Trzy. Dzięki sile osiągam potęgę. Działanie zgodne z emocjami czyni nas jeszcze bardziej zanurzonymi w ciemnej stronie, a więc potężniejszymi. Cztery. Dzięki potędze osiągam zwycięstwo. Ciemna strona daje niesamowite możliwości i również wynikające z tych możliwości zwycięstwo. Pięć. Dzięki zwycięstwu zrywam łańcuchy. Wygrana umacnia w mocy i pozwala na zniszczenie własnych ograniczeń. I punkt szósty. Moc mnie oswobodzi. Jest to właśnie zniszczenie tych ograniczeń.
Jedi żyli w ten sposób, yy, aby panował yy, porządek yy, we wszechświecie. Właśnie to jest ich yy, główne, yy, główny cel, żeby zachować, yy, zachować yy, ład. Yy. Też nie kierowali się swoimi zachciankami, więc yy, nie ma tutaj mowy o indywidualizmie, gdyż to bardziej właśnie by skłoniło ich do yy, przejścia na ciemną stronę mocy. Yy, czyli starali się yy, żyć w, w ten sposób, żeby mieć pewne ograniczenia w swoim życiu i w ten sposób mieli spokój.
Dla Sithów podstawą była równowaga. Ciągłe ścieranie się różnych przeciwieństw, nieustanny ruch. Walka toczy się o miejsca w hierarchii, o zdobycie jak największej potęgi, jak również i o kolejne poziomy w użytkowaniu mocy.
Jeśli chodzi o inspirację w filozofii Jedi, możemy z- znaleźć wątki buddyzmu, panteizmu, stoicyzmu, a także intelektualizmu.
Inspiracje filozoficzne doktryny Sithów można streścić w trzech podstawowych okresach historyczno-filozoficznych. Jest to irracjonalno-indywidualistyczny romantyzm, naturalistyczno-relatywistyczne poglądy sofistów i indywidualistyczno-woluntarystyczna dziewiętnastowieczna niemiecka filozofia.
Panteizm jest dosyć mocno widoczny w sadze, gdyż można go utożsamić z mocą, która właśnie wypełnia cały wszechświat. I właśnie w panteizmie też mamy Boga, który jest wszystkim, właśnie od Pan Teos, czyli wszystko Bogiem. Właśnie też stoicy byli panteistami i żyli z, z, taką, z taką zasadą, że po prostu się nie przejmować w życiu, że jeśli coś się zdarzy, to po prostu mm, no, nie rozpaczać nad tym, tylko dalej żyć. I właśnie też widać to przy pierwszym punkcie nie ma emocji, jest spokój. Dalej mamy buddyzm, gdzie właśnie głównym celem jest wyzbycie się cierpienia. I tak samo właśnie Jedi starają się w ten sposób żyć, aby nie cierpieć, bo w ten, bo w taki właśnie sposób zbliżają się do strony Sithów. I mamy też intelektualizm, czyli po prostu staramy się bardziej korzystać z rozumu, z intelektu niż, niż pozwolić na to, by emocje kierowały naszym życiem. Taka postawa jest przeciwna romantykom, którzy właśnie głównie kierowali się emocjami.
W romantyzmie istniały dwa główne bieguny emocji: miłość i nienawiść. Romantyk kierował się nimi targany cały czas różnymi siłami, niekoniecznie płynącymi właśnie z rozumu. Również z tego wynika pewne skupienie na ja, na tym, kim ja jestem. Idąc dalej, mamy tutaj też inspiracje z filozofii Nietzschego i Schopenhauera, polegające na używaniu swojej woli do panowania, do kształtowania świata zewnętrznego, a także inspiracje od sofistów, którzy zrelatywizowali, kompletnie odrzucili absolutny charakter praw ludzkich, prawdy i przenieśli główny ciężar kształtowania praw na prawo naturalne, które jest względne i zależne od człowieka, który to prawo ustala. Czyli mamy tutaj do czynienia właśnie ze, z pewnym podważeniem intelektualizmu i dorobku ludzkości.
Przechodząc do podsumowania, chciałbym powiedzieć, że filozofia Jedi dość mocno wpłynęła na nasze społeczeństwo, gdyż można zauważyć, że y, powstał y, ruch religijny Jediizm. Jak dla mnie jest to przesadzone, gdyż nie należy y, mieszać y, fikcji z rzeczywistością, ale jest, są pewne punkty, na które należy zwrócić uwagę. Na przykład to, żeby y, w życiu się nie przejmować, bo właśnie nie należy tak postępywać, gdyż y, to może na, wpłynąć na źle na nasz stan zdrowia. Dalej też trzeba zwrócić uwagę na intelekt, gdyż to jest dosyć, dosyć ważne w życiu, bo w ten sposób człowiek zachowuje zdrowy rozsądek.
Romantyczny kult geniusza, a także, co za tym idzie, kult samego Napoleona, nie prowadzi moim zdaniem do jakichś trwałych, do trwale istniejących rzeczy, ponieważ zarówno Imperium Francuskie, jak i Imperium Hitlera, osoba Juliusza Cezara czy Aleksander Wielki zostali zniszczeni przez właśnie te siły ładu. I moim zdaniem istnienie państwa kierowanego wolą czy kaprysem jednostki zawsze prowadzi do zniszczenia tego państwa, ponieważ siły ładu są silniejsze, są po prostu bardziej, można powiedzieć, wydajne. I ten, ta sytuacja na przykład można ją przedstawić w historii Cesarstwa Rzymskiego, które zachowało wszystkie instytucje dawnej republiki, co świadczy o jej ogromnym autorytecie i o pewnej zależności.
Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli znacie jakieś filmy, które zawierają wątki filozoficzne, to proszę Was zostawić komentarz pod spodem.
Ja również żegnam. Trzymajcie się, piona.
Na razie, cześć.